Leonarda Pietraszaka kochalo wiele kobiet, to bylo bardzo i nie powiem, lechtalo moja meska próznosc. W pamieci widzów pozostanie jako niezapomniany Gustaw Kramer z Vabanku, kochający pielegniarki doktor Karol z Czterdziestolatka czy waleczny pulkownik Dowgird z Czarnych Chmur. Leonard Pietraszak, który zmarł pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku rok, długo wahał się, kim chce być w życiu. A kiedy wybrał aktorstwo, nie mógł opedzic się od wielbicielek. Ukochana żona musiała to tolerować. Młody Leonard Pietraszak chciał początkowo zostać bokserem, ale ten pomysł nie podobał się jego rodzicom. Ojciec zabronił mu uprawiania boksu, choć trenerem młodego Leonarda był legendarny pieściarz Edward Rinke, który w czasie wojny staczał walki na pieści w obozie koncentracyjnym Mauthausen. Do ludzkiej filmówki dostał się bez problemów. I od początku grał bardzo dużo. Przystojny młody aktor podobał się kobietom. Jednak jego serce niedługo po studiach skradła piękna młoda malarka Hanna. Zaczęła brylować w towarzystwie, nie zwracając na mnie uwagi. To było dla mnie wyzwanie. Podszedłem do niej i oznajmiłem, co ty tu będziesz udawać, jak będę chciał, to zostaniesz moja żona, opowiadał w swej biografii Ucho od śledzia. Wreszcie udało mu się zaprosić ją na randkę, a zaraz potem wzięli ślub. Wkrótce jednak aktor doszedł do wniosku, że nie była to dobrze przemyślana decyzja. Zalował szybkiego ożenku. Ale na świecie pojawił się syn aktora Mikolaj. W tym czasie kariera Leonarda Pietraszaka przyspieszyła, bo dostał angaż w Warszawie. Ale dojazdy i praca poza Poznaniem osłabili więź z Hanna i z synem. Wtedy też aktor znów się zakochał w aktorce, Wandzie Majerównie. Oboje grali w Teatrze Rozmaitości w sztuce Mirandolina. Ona była tuż po rozwodzie, a on nieszczęśliwy w pochopnie zawartym małżeństwie. Wanda i Leonard przeżyli razem ponad pięćdziesiąt lat. Dla aktora druga żona okazała się miłością życia. Podzielała jego pasję do malarstwa. Trwała przy nim, choć było to czasem trudne. W latach siedemdziesiątych, w apogeum popularności Pietraszaka, musiała znosić hordy fanek aktora i ich próby zwrócenia na siebie uwagi. Jednak nie musiała martwić się, bo dla niego została ta najważniejsza osoba w życiu. Decyzja o rozwodzie z pierwsza żona miała daleko idące konsekwencje. Syn aktora Mikolaj był poruszony tym, że ojciec zostawił jego mamę dla innej kobiety. W książce Ucho od śledzia aktor otworzył się i opowiedział nieco więcej o skomplikowanych relacjach ze swoim jedynakiem. Mikolaj Pietraszak-Dmowski skończył historię sztuki i germanistykę. Jest dziś prezesem spółki Majatek Rogalin. Mieszka pod Poznaniem i jest pasjonatem historii Wielkopolski.
W jego świadomości Wanda funkcjonuje jako ta, która zabrała mu tatę, choć wcale tak nie było. Przecinek popełniliśmy z Hanka błąd, zakładając rodzinę tak niedojrzale, na wariata. A pojawienie się dziecka tylko skomplikowało sytuację, tłumaczył aktor. Nie wiadomo, czy w ostatnich miesiącach w rodzinnych stosunkach ojca z synem nastąpił jakiś przelom. Widzowie zapamiętają Leonarda Pietraszaka przede wszystkim jako gwiazdora związanego z telewizją, która dała mu największa popularność. A tu trzeba przypomnieć, że niewiele brakowało, by aktor zagrał dwie kultowe serialowe postacie. Pierwsza była rola Hansa Klossa w Stawce większej niż życie. Ponoć reżyser Andrzej Konic chciał, by to właśnie Pietraszak wcielił się w agenta J dwadzieścia trzy. Ostatecznie jednak postać sprytnego polskiego szpiega w szeregach niemieckiej armii zagrał Stanisław Mikulski. Pietraszak jednak pojawił się w telewizyjnym serialu. Zagrał mala, lecz znaczącą rolę francuskiego działacza podziemia Huberta Ormela w odcinku Hasl O. To właśnie z ust tego bohatera po raz pierwszy padają słowa słynnego hasła, najlepsze kasztany S A na placu Pigalle. Na szczęście Andrzej Konic pamiętał o aktorze i to jemu powierzył główną rolę pułkownika Dowgirda w pierwszym polskim serialu Płaszcza i Szpady, w Czarnych chmurach. Drugi raz los nie był do końca przychylny Pietraszakowi, gdy poszedł na casting do roli Stefana Karwowskiego w Czterdziestolatku. Na przesłuchaniu zagrał główną rolę Stefana, a Andrzej Kopiczyński, jego przyjaciela Karola. Między panami owszem, zaiskrzyło, ale nie do końca tak, jak to sobie reżyser Jerzy Gruza wymarzył. Zatem wpadł na pomysł, aby dokonać zamiany miejsc. Pietraszak dostał rolę Karola, a Kopiczyński, Stefana. Choć była to rola drugoplanowa, Pietraszak nie żalował, że ostatecznie nie zagrał Karwowskiego. Jego bohater z Czterdziestolatka, czyli doktor Karol Stelmach, tak bardzo spodobał się dyrektorowi Januszowi Warmińskiemu, że aktor wreszcie dostał upragniony angaż do Teatru Ateneum. Leonard Pietraszak nie żyje. Aktor znany z roli pułkownika Krzysztofa Dowgirda w serialu Czarne Chmury zmarł w wieku osiemdziesiąt sześć lat. Marian Kociniak po śmierci żony stracił sens życia. Zmarł kilka tygodni po niej. Serce mu pekło z tęsknoty. Malo brakowało, a to nie Kopiczyński zagrałby czterdziestolatka. Najpierw Stefanem Karwowskim miał być.